Śpiący gigant się budzi i nabiera apetytu na walkę o mistrzostwo. Czy Ferrari jest w stanie rzucić wyzwanie McLarenowi i realnie powalczyć o tytuł? O tym wszystkim już za chwilę, dlatego polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest wtorek, 22 października, Daniel Biały, Echa Padoku. Flag nad wejściem do fabryki w Maranello przybywa, ale te dwie ostatnie wywalczone w Formule 1 ważą zdecydowanie więcej. Ważą więcej, bo o tych zwycięstwach nie decydował przypadek. Ferrari miało argumenty na torze. Ferrari wyciągnęło wszystko, co ma najlepsze, albo inaczej, Ferrari wyjęło to wszystko, co udało się zbudować przez ostatnie kilka miesięcy. Te zwycięstwa mają swoją wagę również z innego powodu. Być może pamiętacie mój ostatni przegląd włoskiej prasy. Po Monzy były zachwyty, jeżeli chodzi o to, co pokazał Charles Leclerc. Natomiast nikt nie miał specjalnie odwagi, żeby napisać, że to jest początek walki albo że budzą się te emocje, te tęsknoty związane z walką, realną walką o mistrzostwo. Budzi się to wielkie włoskie marzenie. Tym razem śpiący gigant się obudził, więc zajrzyjmy sobie na chwilę do poniedziałkowych wydań włoskich dzienników, żeby zobaczyć, jak to wygląda, jak to jest postrzegane we Włoszech, jak było postrzegane wczoraj rano, kiedy Włosi usiedli do tej porannej kawy i wzięli do ręki gazetę. La Gazzetta pisze o czerwonej imprezie i magicznym Ferrari w Austin. Warto jednak zwrócić uwagę, że ten magiczny pył, tutaj już jest mój komentarz, pojawił się dopiero wtedy, kiedy trzeba. Ferrari nie było od początku faworytem tego weekendu wyścigowego. Fantastyczne tempo wyścigowe. Momentami Leclerc urywał Norrisowi i Verstappenowi pełne sekundy, szczególnie na początku, kiedy zaczynał im odjeżdżać. Była też umiejętność utrzymania opon w tym optymalnym oknie pracy, co powodowało, że one zużywały się zdecydowanie mniej niż te opony u rywali. Można było jechać dalej na tym komplecie. Do tego musimy dołożyć dobrą pracę na pitwall, ale także dobrą pracę na stanowisku serwisowym. Ferrari zdaje się być perfekcyjne, jeżeli chodzi o całą operację wyścigową. Ta mechaniczna Godzilla pod okiem francuskiego mechanika zaczyna pracować w idealnej synchronizacji. Dlatego, jak pisze La Gazzetta, Maranello zaczyna myśleć o mistrzostwie. To wszystko się budzi tam w środku. Budzi się, może zostać wkrótce obudzone jeszcze bardziej przez Lewisa, który się tam pojawi. Na razie tego nie ma. Podobną sugestię znajdziecie na pierwszej stronie Corriere dello Sport. Mistrzostwa pozostają otwarte. Tutaj również pojawia się magia w tytule, ale w odniesieniu do zachowania Leclerca tuż po starcie. Ale gdybyśmy sobie to wszystko rozłożyli na czynniki pierwsze, to na starcie więcej było szczęścia, jeżeli chodzi o Charlesa Leclerca. Ta walka Norrisa Verstappena wyciągnęła ich na zewnątrz. Sainz lekko przyblokowany i to otworzyło tą szeroką furtkę przed Charlesem Leclerciem, no i on to wykorzystał. Natomiast magią było to, co pokazali obaj kierowcy Ferrari w drugiej części wyścigu. To fantastyczne tempo, no i dobra praca na pitwall, dobre decyzje, jeżeli chodzi o Carlosa Sainza. No i w ten sposób Ferrari zdobyło, czy podbiło Amerykę. Taki tytuł również znajdziecie na tej głównej stronie dziennika Corriere dello Sport. Tuttosport bawi się słowami, pisząc Fanta Ferrari, fantastyczny i historyczny dublet Ferrari w Stanach Zjednoczonych, za którym stoją perfekcja i dominacja. Tytuł pozostaje celem. Włosi zaczynają wierzyć, Włosi mają to swoje wielkie, niespełnione od lat marzenie i ono może rzeczywiście w tym sezonie lub w kolejnym się spełnić, bo to wszystko nabiera tempa, nabiera rumieńców. Mówiłem Wam wielokrotnie, że ten eksperyment w świecie naukowym trzeba powtórzyć. Ferrari na Monzy wygrało właśnie tymi wszystkimi atutami, powtarza to również na tej amerykańskiej ziemi, powtarza to w Austin. Trochę kalka tego, co się tam wydarzyło. Perfekcja, dominacja, dobre decyzje. No i z takim Ferrari, czy z Ferrari w takiej dyspozycji Włosi rzeczywiście mogą w to wszystko uwierzyć, ale teraz moim zdaniem najważniejsze zdanie. Sukces nie przychodzi przypadkiem, bierze się z ciężkiej pracy. Te słowa Leo Turriniego umieszczone na pierwszej stronie poniedziałkowego Quotidiano Sportivo wskazują na ogromny postęp, jaki wykonał się Ferrari, wykonał się wewnątrz tej fabryki w Maranello w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy. To jest proces i widać te owoce tego procesu, widać, że to wszystko zmierza w dobrym kierunku. To nie były przypadkowe zwycięstwa i to nie przypadek, że Leo Turrini nazywa wygraną Leclerca godną Schumachera. Jeżeli nazwisko Schumachera się tutaj pojawia, to jest nawiązanie do tych najlepszych czasów i to nie są takie zrywy, włoskie zrywy, których widzieliśmy już bardzo wiele, czasami nawet powodowane przez te przypadkowe zwycięstwa, tylko takie porównania z ust tak doświadczonego dziennikarza muszą o czymś znaczyć. Śpiący gigant się budzi i nie mogę oprzeć się wrażeniu, że przespał tą całą burzę techniczną, która gdzieś dzieje się obok, wokół elastycznych skrzydeł w przypadku McLarena, czy wokół tych ruchomych elementów podłogi możliwych do zmiany, teoretycznie możliwych do zmiany pomiędzy sesjami, kiedy samochody znajdują się w parku zamkniętym. Ferrari jakby te kwestie w ogóle nie dotknęły, bo w trakcie tej przerwy, którą mieliśmy, FIA dość mocno popracowała, żeby te obszary zamknąć, żeby dogadać pewne kwestie, więc albo grają czysto, co jest możliwe, albo ich trików jeszcze nikomu nie udało się odkryć, niezależnie od scenariusza. Czapki z głów przed Ferrari, przed ludźmi, którzy pracują w Maranello, przed Fredem Vasseurem, że tak to wszystko umiał poukładać, a to nie jest koniec drogi. To, tak jak powiedziałem, jest proces podciągnięcie, wyciągnięcie zespołu z takiej trudnej sytuacji, w jakiej był zespół Ferrari, mimo wszystko, biorąc pod uwagę wiele zepsutych elementów, wymaga długiego planu. Myślę, że to nie jest koniec planu. Jesteśmy gdzieś w połowie tego wielkiego planu napisanego pod okiem Freda Vasseura. To, co wydarzyło się w Austin po starcie, również nawiązuje trochę do tych wydarzeń wokół Ferrari, tego, że oni niespecjalnie zostali dotknięci tym, co się obecnie dzieje. W walce o tytuł w ruch poszło coś więcej, czy poszły coś więcej niż tylko pięści, a Ferrari ominęło to wszystko bezpiecznym łukiem. To jest to nawiązanie do tego wyminięcia rywali przez Charlesa Leclerca. Zastanawiająca jest natomiast prędkość, a raczej jej brak w McLarenie i to jest to, o czym Wam mówiłem, czy co sugeruje. FIA popracowała, zabrała te elastyczne skrzydła, zabrała ten trik, jeden z trików McLarena, bo to na pewno nie jest jedyny. I nie kupuję tu tłumaczeń Andrea Stelli, który mówi, że to charakterystyka toru, szczególnie te dohamowania do wolnych zakrętów, to im nie leży, to spowodowało, że ten samochód spisywał się w Stanach zdecydowanie gorzej. Biorąc pod uwagę, jak ten samochód wyglądał od początku tego sezonu, to był samochód uniwersalny, spisywał się wszędzie i nagle po tej wakacyjnej przerwie, kiedy FIA trochę pogrzebała, trochę pogroziła palcem, trochę spróbowała dogadać pewne kwestie między rywalami, tej formy, tego tempa, tej prędkości już nie ma. Oczywiście zobaczymy, jak będzie w kolejnym weekendzie wyścigowym, ale po tym sprzątaniu wykonanym przez FIA McLaren wygląda zdecydowanie gorzej. Red Bull zdaniem Verstappena wraca do siebie i ma być to wynik tych ostatnich poprawek i aktualizacji. To ma być pierwsza część tego pakietu. Kolejna powinna pojawić się przed końcem tego sezonu, ale ponownie dają o sobie znać te nierozstrzygnięte sytuacje, czy w obu samochodach były te poprawki, czy w jednym. Christian Horner przekonywał, że w obu, Sergio Perez sugerował, że nie miał wszystkiego, więc tutaj pewności nie ma, ale wracają te różne wersje wydarzeń i ten Red Bull taki bardzo kapryśny, Verstappen wysoko, Sergio Perez nisko i powracają plotki na temat ewentualnej emerytury Sergio Pereza. Nawet Helmut Marko ostatnio powiedział, Helmut, który chyba chciałby zmiany, jeżeli chodzi o obsadę tego drugiego fotela, powiedział, wszystko jest otwarte, zobaczymy, jakie decyzje zostaną podjęte. A co do samej rywalizacji o tytuł kierowców, to Verstappen pokazał w niedzielę Ile ma tej dodatkowej pojemności w głowie, jak jego mózg potrafi pracować, ile ma w trakcie jazdy wykorzystane, a ta dodatkowa moc obliczeniowa w głowie pojawia się dopiero w sytuacjach stresowych, czy w sytuacjach, kiedy trzeba walczyć o życie. To jest to, co oddziela tych wielkich, największych kierowców od tych, którzy muszą skupić całą uwagę na jeździe samochodem. Max Verstappen może prowadzić samochód, może zmieniać ustawienia na kierownicy, jednocześnie może kalkulować sobie to wszystko w głowie, mieć ogląd całej sytuacji i nadal gdzieś połowa jego mózgu będzie szukała innego zajęcia i innych atrakcji. No i Verstappen pokazał, że w trakcie tej rywalizacji potrafi dobrze poruszać się również w obszarze przepisów i ich najnowszych interpretacji, tych wszystkich wytycznych, które zmieniają się czasami z weekendu na weekend, tych zapisanych w regulaminie, tych zapisanych gdzieś obok w dokumentach, które nie są dla nas dostępne jako kibiców, są dostępne czy rozesłane tylko i wyłącznie do zespołów. Dlaczego o tym mówię? Zwróćcie uwagę na reakcję Maxa Verstappena po tym, jak Lando Norris objechał go po zewnętrznej tak bardzo szeroko. Max Verstappen nie był zły, nie był wściekły. Max Verstappen wręcz miał w głosie radość, mówiąc o tym, że Norris jakby objechał go niezgodnie z przepisami. I tutaj ta radość sugeruje, że Max Verstappen zwyczajnie zastawił pułapkę na Lando Norrisa, wystawił go, licząc na to, że ten połknie tą przynętę. I tak właśnie się stało. Verstappen wiedział, że kluczem do oceny sędziowskiej jest pozycja w szczycie zakrętu. Zwróćcie na to uwagę. Te ostatnie wytyczne, które są wykorzystywane przez sędziów, albo inaczej, według których oni muszą sędziować, mówią, że liczy się pozycja w szczycie zakrętu. Dlatego Max Verstappen, widząc, że Lando Norris jest przed wjazdem w zakręt, lekko przed nim, opóźnił hamowanie, czy puścił pedał hamulca, wjechał bardzo mocno już w zakręt. No i w szczycie zakrętu to on był delikatnie z przodu, ale to daje mu przewagę w przypadku tej oceny sędziowskiej. No i tutaj ten wyjazd. Norris miał jeszcze możliwość oddania tej pozycji i nawiązania walki. W dalszej części była przewaga opon, była różnica, była ta delta między oponami. McLaren zdawał się być szybszy, ale jednak zdecydowali się utrzymać to wszystko, zostawić decyzję sędziom, co jest bardzo niebezpieczne, biorąc pod uwagę to, jak sędziowie decydują, czy jak sędziowie oceniają tę sytuację z weekendu na weekend. McLaren również, bo tutaj bardziej winię zespół niż samego kierowcę, bo on nie ma pełnego oglądu sytuacji. Myślę, że popełnił błąd, to oni powinni na pitwall zadziałać, powiedzieć: Lando, odpuść, spróbujemy jeszcze raz, bo w ten sposób pchamy się ewidentnie w kłopoty. Dlaczego ta ocena sędziów była tak różna? No bo zobaczcie, Max Verstappen rzeczywiście opóźnił hamowanie, wyjechał lekko poza tor, ale za ten lekki wyjazd poza tor mógł otrzymać tylko to ostrzeżenie. Te ostrzeżenia pozbierane mogły się przełożyć dopiero na karę. On wiedział, że dostanie ostrzeżenie, ale będzie bezpieczny.
Wyprzedzanie poza torem to jest zupełnie inny kaliber i inne kary, które mogą zostać przydzielone i to właśnie spotkało Lando Norrisa i tutaj nie mam żadnych wątpliwości. Wypowiadając kolejne zdanie, w walce o tytuł w zbliżonych możliwościami samochodach ta dodatkowa moc obliczeniowa, którą Max Verstappen ma w głowie, robi dużą różnicę. To są te elementy, które decydują. To jest ten start, który Max Verstappen wygrał i to jest wiele sytuacji, które pewnie padną jego łupem w takiej bezpośredniej rywalizacji, kiedy te samochody będą do siebie zbliżone, kiedy nie będzie tej magicznej przewagi ze strony McLarena, a ta, tak jak powiedziałem, gdzieś magicznie uciekła w trakcie tej dłuższej przerwy, kiedy FIA zabrała się za sprzątanie pewnych kwestii technicznych. Umiejętności kalkulacji i decyzyjności tego w arsenale Lando Norrisa nadal brakuje. Jestem trochę rozczarowany, to jest te 2% być może, które dzielą tych dobrych, bardzo dobrych kierowców od tych wyjątkowych. Brakuje tej błyskotliwości, jaką zdaje się mieć Oscar Piastri. Gdybyśmy ich obu połączyli w przypadku McLarena, mielibyśmy kierowcę, chyba idealnego kierowcę, który rzeczywiście jest w stanie powalczyć koło w koło z Maxem Verstappenem, któremu nie będzie brakowało i dobrego obycia z samochodem, tej błyskotliwości, szybkiego podejmowania decyzji, ale też tej dodatkowej pojemności czy mocy obliczeniowej, żeby mieć pełny ogląd sytuacji, żeby nie dać się złapać na takie proste triki Maxa Verstappena. Skąd Max wie, jak sędziowie będą oceniali? On był w takich sytuacjach wielokrotnie, on był w tym pokoju sędziowskim setki razy, zaryzykuję takie stwierdzenie, może trochę przesadzone. Podobnie jak Kevin Magnussen tęskni, kiedy nie jest w pokoju sędziowskim, tęskni za sędziami. Podobnie jest w przypadku Maxa Verstappena. Tu wychodzi ta różnica, nie tylko doświadczenia, ale różnica, jeżeli chodzi o tą brzytwę w głowie, którą zdaje się mieć Max Verstappen, którą mają ci najwięksi kierowcy, czy mieli ci najwięksi kierowcy, to ich właśnie odróżnia. Natomiast jeżeli chodzi o braki wśród kierowców, to nie brakuje nic, zarówno Liamowi Lawsonowi, jak i Franco Colapinto, no może poza gwarancją tego, że będą mieli fotel w przyszłym sezonie. Jeśli ten pierwszy, mówię tu o Lawsonie, powtórzy dyspozycję z Austin w Meksyku, to nie będę zaskoczony, jeżeli dostanie fotel w Red Bullu, nawet gdyby Honda zaczęła jeszcze bardziej naciskać na to, żeby dać szansę Yukiemu Tsunodzie. Yuki zrobił ogromny postęp w stosunku do tego, gdzie był, ale Liam wsiada do samochodu po ogromnej przerwie i jedzie tak niesamowite zawody, tak dojrzałe zawody. To się broni. Samo nie wiem, czy Meksyk jest już tak naprawdę potrzebny. Tutaj pewne decyzje tym występem mogą zostać popchnięte i nie da się tego odwrócić żadną prośbą czy groźbą ze strony Hondy. Przecież to już jest bardzo dobre, a może być tylko lepiej. Ten chłopak dopiero liznął rywalizacji w Formule 1. Widać tam talent, widać tam ten warsztat za kółkiem, a to wszystko z weekendu na weekend, z wyścigu na wyścig będzie wchodziło jeszcze na wyższy poziom. Jeżeli chodzi o Colapinto, to brak tego młodego chłopaka w przyszłym sezonie na gridzie moim zdaniem będzie ogromnym nieporozumieniem. Formuła 1 potrzebuje świeżości. Daniel Ricciardo gdzieś znika, potrzebujemy drugiego takiego bardzo charakterystycznego kierowcy. No i Franco pasuje tutaj, ma papiery na ściganie, radzi sobie świetnie za kółkiem. Ten jeden punkt, znowu Argentyna oszalała na jego punkcie, znowu ten magazyn czy ten dziennik poświęcony głównie piłce na pierwszej stronie umieścił właśnie zdjęcie Franco z komentarzem, że chłopak kończy na 10. miejscu, albo można to rozumieć, że chłopak na 10, czyli rzeczywiście jest rewelacyjny, że więcej punktów mu nie można przyznać. Dlaczego mówię, że Franco przydałby się też od tej strony rozrywkowej? No bo najpierw pokochała go Argentyna, teraz kibice Formuły 1 na całym świecie że zaczynają zwracać uwagę na to, jaką jest osobą, jaką jest osobowością. Zignorował Martina Brundle na gridzie w trakcie tego charakterystycznego czy już kultowego gridwalku. Przeszedł obok, chyba trochę celowo, żeby zagrać na mediach i te jego wypowiedzi, chociażby ta wypowiedź dotycząca tego, że stracił to najszybsze okrążenie nie tak dawno na korzyść kierowcy zespołu Alpine, powiedział, Francuzi powinni bardziej dbać o ekologię, Francuzi powinni zwracać na to uwagę. To wszystko gdzieś idzie, to wszystko gdzieś się odbija w tych mediach. Oczywiście nie chodzi tutaj o postać medialną, pewnie znaleźlibyśmy więcej kierowców, którzy w tej strefie medialnej się obracają, ale Franco łączy te dwie rzeczy. Może być takim powiewem świeżości, taką inną postacią w Formule 1, której dawno nie było. Na tym kończę to dzisiejsze wydanie magazynu. Krótsze być może niż zwykle. Rzut oka na tą włoską prasę, na tego giganta, który się budzi, na tą rywalizację. Właśnie w tej rywalizacji pomiędzy McLarenem a Red Bullem najwięcej zdaje się zyskiwać Ferrari, bo Mercedes znowu na tym swoim rollercoasterze znowu jest lepiej, potem jest gorzej, są poprawki, samochód znowu na ostrzu noża i wiele incydentów, czy wiele sytuacji, w których kierowcy musieli się ratować, nie zawsze skutecznie, kiedy samochód zaktualizowany tracił nagle docisk z niewiadomych powodów. To jest właśnie szansa dla Ferrari. To jest szansa na to, żeby końcówka tego sezonu wyglądała jeszcze inaczej. Kto by napisał kilka miesięcy temu taki scenariusz, że najpierw Red Bull gdzieś spadnie na dół, potem McLaren będzie tym, który dominuje, a w końcówce Ferrari dojdzie do głosu i nie wiadomo, jak to się skończy, bo nawet Charles Leclerc mówi, dopóki matematyka działa na moją korzyść, dopóki ta szansa nie jest zamknięta na tytuł indywidualny, będę walczył do samego końca. Przed nami prawdziwe fajerwerki, jeżeli chodzi o końcówkę tego sezonu.
Coś, na co długo czekaliśmy, dwa, trzy zespoły w walce o tytuł mistrzowski. Dawno tego już nie było. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym wydaniu magazynu Echa Padoku.